Cześć wszystkim. Myśleliście, że dzisiaj filmiku nie będzie, a filmik jest, tylko trochę zabiegany jestem, więc niestety spóźniony troszeczkę, ale jest. E, co ja mam dzisiaj powiedzieć, jak już wszystko jest zamknięte i gotowe i czeka na Was na konferencji? Powiem Wam trochę o iNewsie, bo mamy fajne tematy w iNewsie, takie, których dawno nie było poruszanych. Ja popełniłem krótki felieton, mamy wywiad z Piotrem Muszyńskim z Fixmapu, e, więc warto do iNewsa zajrzeć. Są tam też zaproszenia na konferencję naszych partnerów i parę innych rzeczy, więc e, warto tam spojrzeć. A jak już poczytacie tego iNewsa, to e, czekam na Was w Zakopanem, bo już powoli się tam wybieramy. My już tam będziemy od niedzieli szykować dla Was wszystko. Co mogę Wam powiedzieć? E, na Kasprowym jest śnieg, więc w poniedziałek, kiedy jeszcze nie ma agendy, możecie sobie pozjeżdżać. E, kiedy już agenda będzie, no to fajnie by było, żebyście z niej skorzystali, bo jest fajnie wypchana i bardzo ciekawa i bardzo bogata. Naprawdę jedna z lepszych agend, jakie nam się udało zrobić na konferencjach. A jak już e, posłuchacie wykładów, jak już będziecie wszystko wiedzieć, jak już będziecie mądrzejsi i fajniejsi po tym wszystkim, to zapraszam na konkursy. Mamy Hawę, Exatel e, i e, Corbank. Jeśli chodzi o konkursy, mamy świetne nagrody, bo tam No Smoke Rent także ma swoje, e, swój konkurs. Można wypożyczyć sobie autko, pojeździć i wygrać siedem dni nad morzem. E, można wygrać PlayStation od Corbanku, można wygrać w konkursie piłkarzykowym. Można bardzo wiele rzeczy e, wygrać na tej konferencji, więc oprócz bytności można jeszcze coś z niej przywieźć. Tak więc e, warto. A jak już się zmęczycie wszystkimi konkursami, wygracie wszystkie nagrody i wszystko już w ogóle będzie e, pozałatwiane, no to możecie schłodzić się pysznymi napojami e, w X-Beście. Jakimi to nie powiem, bo nie wolno w filmikach, ale dobrze się domyślacie, skoro organizuję piwny klub. Do zobaczenia na razie.